Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie. Dzisiaj przychodzę z takim pytaniem, czy malowanie obrazów jest drogie? Często zadajecie mi takie pytanie, często słyszę takie pytania, więc dzisiaj będę chciała na nie odpowiedzieć. Zanim przystąpię do argumentacji tego mojego twierdzenia, czy tak, czy nie, chciałabym Was prosić, żebyście zasubskrybowali mój kanał, ponieważ tylko wtedy będziecie dostawać powiadomienia o moich nowych filmach, które pomogą Wam w swojej twórczej pracy. Czy malowanie obrazów jest drogie? I tak, i nie. I mam tutaj, zacznę oczywiście od stwierdzenia, że tak. Wybierając farby, wybierając akcesoria, pędzle, różne inne przybory do malowania, jak chociażby pastele suche czy olejne, bardzo często wybieracie najdroższe produkty. No wiadomo, jeśli najdroższe, to mamy wrażenie, że one są najlepsze. Ja nie mówię, że one nie są najlepsze. One naprawdę są dobre, ale co nie znaczy, że te tańsze produkty nie mogą być równie dobre. I to nas często gubi, że kupujemy produkty z najwyższej półki i myślimy, że tylko one mogą nas zadowolić i tylko te właśnie najdroższe produkty mogą spełnić nasze oczekiwania. Nie zawsze tak jest. Nie szukasz informacji bardzo często o tym, jakie farby można kupić. Zazwyczaj gdzieś coś tam usłyszysz i wtedy, tak jak powiedziałam, kupujesz te najdroższe. A warto właśnie poszukać takich informacji. No bo jeżeli nie dowiemy się, jeżeli nikt nam nie powie, no to się nie dowiemy, które są warte polecenia i które można by było przynieść do domu i nimi malować. One wtedy są równie dobre, co te właśnie bardzo drogie propozycje. Bardzo często kupujecie najtańsze produkty. W dyskontach na przykład. One nie spełniają Waszych oczekiwań, bardzo często są złej jakości, farby olejne się nie rozcierają ani terpentyną, ani olejem, ani wodą, tak naprawdę nie wiadomo, co z nimi zrobić. Farby, słuchajcie, akrylowe bardzo często są tak przezroczyste, że nie wiadomo też, jak ich użyć. Jeszcze kolory jak kolory, ale biel jest naprawdę, <laughs> pozostaje wiele do życzenia jeśli chodzi o krycie bielą. I jeśli kupisz najtańsze propozycje, najtańsze farby, kupujesz później kolejne i kolejne, więc mimo że one są tańsze, to koszty są coraz wyższe, bo trzeba kupić następne, no aż w końcu pójdziesz do sklepu plastycznego. Oczywiście tam jest miejsce, żeby kupić najlepsze, dobrej jakości farby. No i tak jak powiedziałam, te koszty się zwiększają, są coraz większe. Przez to, że próbujesz, nie szukasz odpowiednich treści, odpowiednich filmów na Facebooku, na YouTube, w których artyści podpowiadają już, jakie produkty kupić, żeby nie wydać zbyt dużo pieniędzy. Bardzo też drogim elementem jest ciągłe próbowanie malowania tylko i wyłącznie w samotności, nie szukając też treści, w jaki sposób dojść do szybkiego malowania, może nie szybkiego malowania, tylko jeśli oglądamy jakieś treści, to wiemy, w jaki sposób szybciej zrobić efekt, w jaki sposób dojść do szybszych efektów, prawda? Również ważne jest, żeby nie malować bez przerwy na podobraziach, na przykład takiej wielkości, ponieważ to też jest bardzo drogie i warto malować na kartkach. Kartki papieru, słuchajcie, bardzo ułatwiają, obniżają koszty naszej pracy, ponieważ możemy ćwiczyć tam bez końca i koszt obniża się właśnie o koszt podobrazia. Papier nie jest drogi, mimo że oczywiście <laughs> są podwyżki, papier jest teraz droższy, ale jest nieporównywalnie tańszy od podobrazi tych bawełnianych, które mam na przykład tutaj z tyłu, jest obraz namalowany. Bardzo ważne jest też, żeby oglądać osoby, które malują, na przykład mnie, na moim fanpage'u można obejrzeć, jak maluję plany obrazy, w jaki sposób robię kompozycje. Warto też, bo jeżeli tego nie zrobisz, tak, bo tutaj mówimy na nie, że wtedy będzie droga praca, wtedy będzie drogie malowanie, jeżeli tego nie zrobisz. Malując w samotności, chodzimy po omacku albo stajemy w miejscu, bo nie wiemy, co dalej po prostu zrobić, tak?
Kiedy jest jeszcze drogie malowanie? Malowanie jest wtedy drogie, jeśli jesteś perfekcjonistą i chcesz kupić wszystko, co zobaczysz właśnie w filmach instruktażowych, albo u mnie, albo u kogoś innego. Słuchaj, wtedy to jest drogie, jeżeli nakupujesz pełno, bardzo dużo pędzli, bo zobaczyłeś, że są takie i takie, albo na przykład znany artysta ci powie, że kupił sobie pędzel za 150 zł i ty uważasz, że ty też masz go, słuchaj, kupić. Kiedy malowanie jest tanie? Malowanie jest tanie wtedy, kiedy, przede wszystkim zacznę od tego punktu ostatniego, malowanie jest tanie wtedy, kiedy zaczniesz z tym, co już masz. Bo wiesz, że nie potrzebujesz gromady pędzli, 10 albo z najdroższej półki, ani farb nie potrzebujesz z najdroższej półki, ani nie potrzebujesz pędzli z najdroższej półki. Można dowiedzieć się, jakie pędzle średniej, fajnej jakości, ale też o średniej cenie można sobie kupić. Ja zazwyczaj używam takich pędzli średniej jakości i naprawdę one się świetnie sprawdzają. Używam do malowania na przykład akrylowego lub olejnego farb Talensa. Bardzo je lubię. One są właśnie o średniej cenie, ale też dobrej jakości. Naprawdę świetne elementy można nimi namalować. Biel jest wtedy kryjąca i bardzo ciekawe efekty można nimi zrobić. Jeśli wiesz, co jest dość dobre i niedrogie, na pewno obniżysz swoje koszty w malowaniu, to Ci gwarantuję. Dowiesz się tego oczywiście z doświadczenia innych, tak jak powiedziałam, więc warto oglądać, warto kupować kursy również, ponieważ na kursach malarstwa dowiesz się właśnie bardzo dokładnie, krok po kroku. Na przykład ja prowadzę takie kursy, na których pokazuję w ciągu 3-4 godzin, malujemy obraz i pokazuję dokładnie kompozycję, jak rozplanować wszystko, jakie plany malować, w jaki sposób, jak rozłożyć światłocień. Wtedy masz dużo wiadomości na ten temat, możesz to od razu wdrożyć u siebie. I co za tym idzie, ten proces dochodzenia do lepszych efektów jest krótszy. Oczywiście wtedy mniej marnujesz farb i podobrazi czy kartek.
Fajnie jest oczywiście na swoich własnych błędach się uczyć, to jest bardzo fajne, ale uwierz mi, mając podstawy takie w malowaniu, w nakładaniu światłocienia, w kolorystyce i w nakładaniu planów na obrazie, i tak będziesz miał dużo pracy, żeby to wszystko wdrożyć i żeby ćwiczyć. Ale już te ćwiczenia będą o wiele krótsze, bo będziesz miał te podstawy, tak jak powiedziałam. To jest bardzo ważne. No cóż, powiedziałam wiele argumentów. Mam nadzieję, że Cię przekonałam do tego, że malowanie może być tanie. <laughs> Zrymowało mi się właśnie. Malowanie i rysowanie. Oczywiście rysowanie również jest bardzo fajną formą tworzenia, to jest taki przedsmak przed malowaniem. Bardzo fajnie rysować ołówkiem, ćwiczyć ołówkiem, kredkami, mazakami. Wtedy już masz rękę wprawną, oko, fajnie te ćwiczenia wprowadzają nas później w to malowanie i o wiele jest łatwiejsze. Jestem ciekawa Twojej opinii na ten temat. Co myślisz na temat tego, co powiedziałam? Czy malowanie może być jednak tańsze? I jeśli ten film dał Ci wartość, jeśli uważasz, że to, co ja mówię, jest warte polecenia dalej, to zapraszam Cię do udostępnienia tego filmu. Daj kciuka, jeśli to Ci się podobało, co powiedziałam. I zapraszam Cię do oglądania poprzednich filmów, które tutaj wrzuciłam, jak i kolejnych. Mam nadzieję, że będziemy się tutaj spotykać. Do zobaczenia.